Kto ma Twoich klientów? Osoby, które zajmują się tworzeniem stron internetowych. Jeśli te osoby, które tworzą strony, nie świadczą usług S E O, pozycjonowania marketingowych, to chętnie po prostu zlecą Tobie właśnie za, za dolkę, za konkretną kwotę pieniędzy. W inną stronę też to działa. Ja na przykład świadczę usługę tworzenia stron internetowych i kto ma moich klientów? Moich klientów ma miejscowa agencja reklamowa, która nie świadczy tego typu usług, ale ma moich klientów. Tam przychodzą klienci, którzy chcą wydrukować kubeczki, smycze, długopisy, banery, ulotki, wizytówki i tym się zajmuje ta firma, głównie małą właśnie poligrafią, ale osób, które świadczą tam czy to usługi właśnie tworzenia stron, czy to usługi pozycjonowania wizytówek Google Moja Firma, nie ma. Ale dla tej firmy jest to ogromna wartość, ponieważ poszerza swoją usługę już całkiem do wszystkich usług reklamowych w tym małym mieście, tak? Bo ma taką osobę, która bierze od nich za dolkę właśnie te usługi, czyli tworzenie stron, pozycjonowanie wizytówek, optymalizację wizytówek, tworzenie kanałów, montaż wideo. Firmy lokalne już widzą potencjał w marketingu internetowym, widzą potencjał w social mediach i nie ograniczają się tylko właśnie do ulotek, tylko do banerów. Chcą iść dalej, chcą być obecne w social mediach, chcą być obecne w wyszukiwarce Google poprzez wyższą pozycję właśnie w Google e, Moja Firma i pytają, czy taka usługa jest w tej agencji reklamowej. I ta agencja reklamowa daje mi tych klientów, ja się z nimi rozliczam na procent, wszyscy są zadowoleni. Ja, bo mam stały dopływ klientów, agencja, która zarabia pasywnie poprzez polecanie moich usług i klient, który dostaje wszystko w jednym miejscu.